Sześćdziesiąt dziewięć stopni. Fajny numerek. sześć dziewięć. I wyciągamy do schłodzenia. Tak to ładnie wygląda właśnie. Parzenie trwało dwadzieścia pięć minut. No i schładzamy naszą kiełbasę i wyląduje z powrotem na stojaku do obcieknięcia. Ładnie obcieknie do lodówy. Produkt gotowy. Tak wygląda nasza kiełbaska po przekrojeniu. Trochę chuda chyba wyszło, ale to dobrze, podsuszymy. Próbowałem, bardzo dobra. Eksplozja, jak mokry sen małolata, czy coś w tym stylu. Jak się podobało, to wiecie.